Jesteśmy na obiekcie sportowo-rekreacyjnym na Księżej Górze w Radzionkowie. Jeszcze do, do niedawna w zasadzie funkcjonowało to jako kąpielisko miejskie i obiekt funkcjonował przez dwa miesiące w roku. Jednak w wyniku inwestycji i robót, jakie tu nastąpiły w przeciągu ostatnich lat, obiekt zmienił swój charakter. Jest obiektem całorocznym i całodobowym. I zostały wybudowane kolejne elementy sportowe, które, które służą mieszkańcom. Oprócz kąpielisk mamy trzy baseny, mamy boisko do piłki nożnej o murawie sztucznej z oświetleniem, dzięki czemu można grać również nie tylko w godzinach wieczornych, ale jak się często zdarza, również w godzinach nocnych, z tego względu, że jest tak duże zainteresowanie, zapotrzebowanie. Również na tym obiekcie posiadamy dwa korty tenisowe z oświetleniem, czyli również można grać w godzinach wieczornych, również nocnych. Mamy do dyspozycji dwa boiska do piłki plażowej, które, które również się cieszą dużą popularnością. Mamy dwa boiska do gry w bule. Oprócz tego w trakcie sezonu są jeszcze dodatkowe atrakcje dla dzieci. W tej chwili Księża Góra znacznie poszerzyła już swoją działalność, w sensie, że jest udostępniony cały park. Park, który w ostatnich latach był mocno zaniedbany, a w tej chwili w wyniku kolejnych inwestycji mamy alejki, alejki asfaltowe, prawie dwa kilometry alejek asfaltowej na Księżej Górze, które są dostępne dla spacerowiczów. Można często spotkać ludzie chodzących z kijami, jeżdżących na rolkach, i o jak ostatnio żeśmy prowadzili również możliwość jazdy na nartorolkach, a to z tego względu, że zimą, zimą właśnie spora grupa osób korzystała z kolejnej naszej oferty zimowej, to jest właśnie nart biegowy, który się stał bardzo popularny. A w tej chwili chcemy również przeciągnąć, przedłużyć ten sezon na okres letni i stąd są nartorolki. W ostatnim czasie powstały również kolejne obiekty na Księżej Górze, szczególnie z myślą o tych najmłodszych. Jest, są wybudowany piękny, duży plac zabaw i dla tych najmłodszych, a dla tych starszych dzieci jest park linowy, z którego można korzystać codziennie od godziny dwunastej do godziny dwudziestej, jak również strefa rekreacyjna, taka wygrodzona, gdzie znajduje się sporo elementów sprawnościowych, są jakieś ścianki wspinaczkowe dla dzieciaków, jak również, co się cieszy dużą popularnością wśród starszych, siłownia, siłownia na podwórku. Myślę, że każdy może znaleźć coś ciekawego, interesującego dla siebie.